Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś odcinek, w którym zobaczycie bardzo mocny węzeł, czyli FG. Na początek zawijamy końcówkę naszej plecionki na palec. Jeśli jesteśmy praworęczni, owijamy to na prawym małym palcu. Tylko tyle razy, aby nam po prostu się to nie ześlizgiwało. Bierzemy nasz fluorokarbon i nakładamy go na plecionkę. Gdy wszystko mamy skrzyżowane, zaczynamy owijać. Najpierw od spodu w kierunku palca, a teraz od spodu w kierunku wędki. Zwróćcie uwagę, że moja plecionka jest cały czas napięta. Zwoje powinny nakładać się jeden nad drugi, nie na, a nad. To bardzo ważne. Samych zwoi powinno być na tyle dużo, aby nasz węzeł był minimum 2-centymetrowy. Nie zapominajmy oczywiście o uciągu. Powinno to być nawijane bardzo ciasno. Co prawda wykonanie tego węzła wymaga odrobiny wprawy, ale myślę, że warto się troszeczkę pomęczyć, poćwiczyć, ponieważ węzeł jest naprawdę bardzo mocny. Całość, która ma 2 cm, zostaje złapana lewą ręką, a z prawej ręki zdejmujemy naszą plecionkę. Tworzymy pętlę, za chwileczkę będzie to troszeczkę lepiej widać, ponieważ będę mógł puścić cały węzeł i owijamy taką dodatkową pętlą, która nam wszystko zabezpieczy. Zwróćcie uwagę, że pętlę owijającą tworzę z luźnego końca plecionki. Ona nie może tworzyć się przez wykonanie zwykłego supełka na dwóch kawałkach plecionki. Ma być owinięte razem z fluorokarbonem, właśnie tym luźnym kawałkiem, aby nie przecięło nam całego węzła. Pierwsze dwie pętle tworzymy razem z owinięciem fluorokarbonu, czyli i plecionka, i fluorokarbon są zabezpieczone węzłem. Teraz owijamy samą plecionkę. Raz i powtarzamy ruch po raz kolejny. I tak zabezpieczony węzeł powinniśmy teraz zaciągnąć. On się może minimalnie wyślizgnąć, ale bardzo niewiele.
Konstrukcja jest już prawie gotowa. Teraz czas na upalenie końcówek. Jest to naprawdę świetny węzeł do używania go na przykład przy łowieniu castingowym. Malutkie przelotki bardzo łatwo poradzą sobie z tymi końcówkami. Aczkolwiek ja przy łowieniu dużych ryb bardzo często zostawiam mimo wszystko 2-3 mm jednego i drugiego. Tak wykonany węzeł jest gotowy. Zapraszam na kolejny odcinek. Subskrybujcie kanał. Cześć!